dwudziestu trzech radnych było za, nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Uchwała została podjęta. Na tym wyczerpaliśmy część merytoryczną dzisiejszego, dzisiejszej sesji Rady Miejskiej. Przechodzimy do punktu oświadczenia. Czy ktoś z Państwa radnych w tej sprawie chciałby zabrać głos? Ja tylko chciałam bardziej poinformować, że wpłynęły kolejne informacje od naczelników urzędów skarbowych tutaj z naszego kusza, gdzie są informacje na temat analiz i ewentualnych korekt. Jeżeli Państwo radni będą zainteresowani, w sekretariacie można sobie to przeanalizować. Czy ktoś z Państwa radnych? A, dobrze. Myślę, że Pani Naczelnik może nam uzupełnić siedemnastoarową działkę. Hektarową, przepraszam. Tak, tak, hektarową.
Przepraszam Państwa, uzupełniam to, co powiedziałam wcześniej. Działka będzie przeznaczona na cele produkcji rolniczej. Tutaj wnioski wpłynęły od dwóch osób fizycznych, które tam zadeklarowały sianie i koszenie trawy na swoje potrzeby. Jedno z tego wiemy, mamy chyba konie do hipiki mają, hipoterapii, stąd potrzebują siana. Druga osoba powiedziała, że chce zagospodarować zbierane siano na własne potrzeby. Stąd ta działka w tejże uchwale. Dziękuję za podjęcie uchwały.
Dziękuję. Oświadczenie? Wolne wnioski?
Chciałem podziękować, bo to jest. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czyli rozumiem, że przechodzimy do punktu wolne wnioski. Dziękuję bardzo. Zamykam sesję w dniu dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Bardzo dziękuję.
No nie rozumiem, dlaczego zamknięto sesję bez wypowiedzi i bez części dwunastej wolne wnioski, w których to wnioskach wolnych mieli występować z wypowiedzią mieszkańcy. Sprawdzimy to.
No tak, niestety na tym sesja Rady Miejskiej w dniu dzisiejszym w Dąbrowie Górniczej została zakończona. Mam nadzieję, że tutaj za chwilę otrzymam wyjaśnienie, dlaczego nie odbyła się część, część dwunasta zgodnie z porządkiem sesji Rady Miejskiej. Część dwunasta, wolne wnioski, w których to mieszkańcy Dąbrowy Górniczej mogą zabierać głos w dyskusji w sprawach bieżących, problemach i tak dalej. Taka wypowiedź przez Monikę Sękowską, reprezentantkę mieszkańców zasobów e, budynków e, miejskich, była zapowiedziana i zgłaszana. Na tym kończę. Być może po, zaraz po uzyskaniu takiej informacji wszystkich Państwa poinformuję, co zaszło, że nie, nie odbył się, nie miał miejsca planowany punkt dwunasty dzisiejszej sesji, to jest punkt na wolne wnioski. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. Jestem w Urzędzie Miasta w Dąbrowie Górniczej. W naszym demokratycznym państwie niestety nie udzielono mi głosu na sesji Rady Miasta.